Cześć kochani, jest siódma czterdzieści, ja już wstałam, ponieważ muszę lecieć szybko do badania. Byłam już psem na dworze, więc ja już się zbieram. Nawet nie jest aż tak zimno, jest fajnie i przyjemnie całkiem. No ale lecę już, bo chcę mieć to za sobą i bardzo ciężko by mi się wstawało i krótko spałam, więc chyba wrócę i jeszcze będę spać. Dobra, ja już jestem ogarnięta, odzywam się do Was, jest już bardzo późno, ponieważ jest już piętnasta. Ja za moment wychodzę z Karmelem drugi raz, później muszę wyjść z domu na miasto e, i chcę jeszcze zrobić jeden makijaż na osobie dziś, poćwiczyć, mm, więc mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobię. E, mam dla Was wiadomości. Oprócz tego wiem, że nie, nie pojawił się wczoraj vlog na kanale, natomiast y, znowu byłby to gadany vlog y, i nie chciałam Was zanudzać, poza tym jeden dzień przerwy to myślę, że może nawet całkiem okej. Okay. Były takie dwa dni, gdzie nie pojawił się vlogmas, natomiast jednego dnia pojawiły się dwa filmy, więc można powiedzieć, że jakby codziennie pojawiał się film oprócz dnia jednego. Um, I w dalszym ciągu nie nagrałam tego filmu, który mam w planach, ale nagram, bo jeszcze musi się pojawić w czasie vlogmas, yy, więc to mam w planach. I jeszcze dzisiaj nic nie robiłam na Instagramie i boję się, że dostanę tego bloka. Mam nadzieję, że nie, ale chcę opublikować post, żeby móc skorzystać z chociaż jednej możliwości, chociaż trzymam kciuki, że już nie dostanę tego bloka, bo mówiłam wczoraj na ten temat i dziewczyna do mnie napisała jakby dlaczego może tak być, że niby ktoś nas zgłasza, bo Instagram jakby chce zapobiegać botom i myśli, że ja i ta dziewczyna, że właśnie robimy coś, jakbyśmy były botami. I nie tylko ja ogólnie miałam taki problem, mówiła, że jej komunikat wyglądał tak samo. Więc ja mam nadzieję, że to już nie wystąpi ten problem. Mamy poniedziałek, jest się szesnasty, przepraszam, jest szesnastego grudnia, ale jest poniedziałek, jest nowy tydzień. E, zaczęło się dobrze i mam nadzieję, że będzie cały ten tydzień już dobry, że już e, ten cały pech, który miałam w całym poprzednim tygodniu, już minął. E, jak wróciłam rano do domu, tak jeszcze nie wychodziłam, więc wychodzę teraz. Zobaczę do skrzynki, czy coś mi przyszło z AliExpress. Mam nadzieję, że tak. W każdym bądź razie mam też dobre wiadomości. Udało mi się wybrać statyw. Wczoraj go zamówiłam. Mam nadzieję, że przyjdzie wszystko sprawne, że zdąży przyjść przed świętami. Także już cieszę się, że udało mi się tą jedną rzecz załatwić. Oprócz tego e, ogarnęłam też inne rzeczy, którym się podzielę z Wami bliżej świąt. E, także wczorajszy dzień już lepszy był. E, no i co? Chyba się później odezwę. Później wieczorem otworzymy kalendarze. Oczywiście dzisiaj jest już tydzień, więc brzydula standardowo wieczorem. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Trzymajcie kciuki. Dobra, na razie uciekam, idę z psem, później wychodzę z domu szybko, także pa pa.
Okej, wyszłam na miasto, patrzcie. Tutaj pod galerią mam takie ozdoby, bombkę i aniołka. I tutaj można sobie stanąć przy tym aniołku i zrobić zdjęcie. I takie bombki są też. Jacyś panowie idą. Tak jest ozdobiona cała galeria. A ja zmierzam do Pepco, do Hebe. Dobra, wyszłam już z Hebe i wyszłam już z galerii. I spędziłam tym Hebe chyba z piętnaście minut, bo pani nie mogła mi znaleźć tego, czego potrzebuję, a co kupiłam, dowiecie się wkrótce, a raczej nie dziś, ponieważ jest to w formie prezentu, więc nie chcę na razie pokazywać.
Dobra, słuchajcie, ja już wracam do domu. Byłam jeszcze w Rossmannie, bo muszę dokupić całość prezentu dla Kornelki, ale nic ciekawego nie znalazłam. Ale już mam jeszcze jeden pomysł, bo <clears throat> ja jej komponuję jakby całość, a nie, że kupuję jedną rzecz jako jeden prezent, tylko komponuję jej, ale no niestety tu nie mogę powiedzieć. Natomiast wiem, że mnie ogląda, więc to jak już powiem, że się widzimy w czwartek, to musi być pewne. Nie możesz tego odwołać, Kornelka. Musimy się zobaczyć, bo tutaj widzowie chcą zobaczyć, co ci kupiłam na prezencik. Więc ja wam to pokażę jakoś. My się w czwartek widzimy, więc ja wam to pokażę pewnie w czwartek, jak opublikuję wieczorem film. Chyba że Kornela będzie u mnie długo i nie zdążę opublikować filmu wieczorem, ale wątpię, bo na pewno nie będzie u mnie dłużej niż byłam na urodzinach u mojej siostry, także no. A teraz wracam do domu i otworzymy kalendarze adwentowe i spieszę się szybko, bo już brzydula się zaczęła, więc lecę.
Dobra, słuchajcie, sorry, że jestem w czapce, ale mam włosy związane tak mega ulizane, bo mam z tyłu warkocza. Warkocz jest ogromny, naprawdę jest strasznym grubasem. I otworzymy kalendarze, bo ja zaraz zmykam z psem na dwór. Wezmę ten warkocz tu, żeby nie było, że jestem taka łysa. Sorki za to. Yy, I bo mam tutaj olej na warkoczu. Widzicie, jaki gruby? Jak chałka. <laughs> Dobra. Yy, dzisiaj jest szesnasty, więc ja te czekoladki zjem. I znowu mamy tą laskę Świętego Mikołaja. Była całkiem niedawno. I od razu szesnastkę widzę w drugim. Gwiazdka. Ok, słuchajcie. No dzisiejszy dzień można powiedzieć, że już nie był aż tak pechowy, natomiast blokadę na Instagramie mam w dalszym ciągu. Zrobiłam ankietę dla Was na Instastory, czy to już jest czas, żeby usunąć go.
Bardzo bym nie chciała tego robić, ponieważ mam prawie dwieście postów. Na każdy jakby z postów w większości makijażowych. Musiałam poświęcić czas na makijaż. Sorry, ale tu pomadkę sobie odbiłam. Musiałam poświęcić czas na zrobienie makijażu, później na zrobienie dobrych zdjęć, na opisanie go, na oznaczenie mm, różnych firm, marek kosmetycznych i nie tylko. Dlatego nie wyobrażam sobie zakładać nowego konta i dodawać tam wszystko od nowa. Poza tym jakbym wszystko zaczęła dodawać od nowa, to znowu byłoby, że robię spam, także nie mam pojęcia, o co chodzi. Yy, dzisiaj nawet nie mogłam dodać posta, mimo że ani nie dałam jednego lajka, ani nie skomentowałam, także zrobiło się jeszcze gorzej. Jakby wczoraj, przedwczoraj mogłam zrobić choć jedną czynność między blokiem a blokiem, a teraz nie mogłam zrobić nic dzisiaj. Mm, więc nie wiem, co mam zrobić w tej chwili. Mega słabo. Jest dziewiętnasta dwadzieścia pięć, vlogmasa skończę w tym momencie. Zmontuję go i opublikuję na kanał. Muszę wziąć jeszcze swoje tabletki i muszę nagrać ten filmik. Cały czas mam to w głowie, siedzi mi to, ale czekam już na jedną rzecz, dzięki której będzie mi łatwiej nagrywać, więc jest to też prezent. Mam nadzieję, że dojdzie mi do świąt. Wtedy już będzie mi naprawdę dużo łatwiej nagrywać, więc może wstrzymam się z tym filmem. Z tym filmem może się wstrzymam jeszcze do czasu, gdy dostanę tą rzecz. No i co, o dwudziestej Barwy Szczęścia, nie wiem jak miłość, będę oglądać. Później się kąpać, myć włosy. I, i to by było na tyle dzisiaj. Jutro nie mam planów, chociaż coś mi świta, że miałam zrobić, natomiast chyba nie mam. W środę mam plany, no i w czwartek się widzę z Kornelą, więc nie mogę się doczekać czwartku, już naprawdę mega dawno się nie widziałyśmy, chociaż mm, miałyśmy się zobaczyć i, i jednak y, nie wyszło. Dlatego bardzo czekam, aż do mnie przyjedziesz, Kornelia. Naprawdę. Mm, a może jutro jeszcze skoczę do jednego sklepu coś dokupić do niej, dla niej do prezentu. A może zrobię to w środę, a może mm, jutro, nie wiem. A jeśli nie będę jutro nigdzie szła, to siądę i nagram filmik Q and A. W tej chwili mam trzynaście pytań, będzie to świąteczne Q and A. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to macie do jutra czas, żeby zadać mi je właśnie pod tym filmikiem. Dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, że już jutro. Bardzo dziękuję za oglądanie, że włączyliście filmik. Mam nadzieję, że do końca wytrwaliście. Dajcie znać. Zapraszam do polubienia filmiku, do komentowania, do udzielania się na moim kanale. No a także do subskrybowania i żebyście włączyli dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach, bo wiem, że sporo osobom się nie wyświetlają. Także zachęcam do właśnie włączenia dzwoneczka. No i jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Pa!